trzysta sześćdziesiąt pop shove it. To trik, którego nauczyłem się przed trzy sześć flipem, by właśnie potem było mi łatwiej zrobić trzy sześć flipa. Polecam się nauczyć tego triku, ponieważ następnie możesz przejść do nauki innych trików, takich jak backside oraz frontside big spin, a potem big spin flip oraz big spin heel flip. Także siema, Artem z tej strony i w tym filmie dowiesz się, jak zrobić trzysta sześćdziesiąt pop shove ita. Także bez zbędnego lecimy z tematem, ale najpierw... Chcesz kupić nowy sprzęt deskorolkowy, ale masz ostatnio krucho z hajsem? Także nie masz co się martwić, ponieważ zapraszam cię na Neighborhood Skate Shop, gdzie możesz kupić sprzęt w okazyjnych cenach. Zobacz! Właśnie doszły do nas nowe polary, tylko dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Oprócz tego to nasz sklep od topowych sklepów różni się tym, że prawie każdy produkt jest dokładnie opisany. Także każdy, nawet najbardziej wymagający skejcik powinien coś znaleźć tutaj dla siebie. Mamy jeszcze coś do zaoferowania. Te deski lub inny asortyment Skate Shopu możesz kupić dziesięć procent taniej! Wystarczy tylko, że przy wysyłce wpiszesz kod skateboard kropka p l, a zachowany hajs możesz wykorzystać na coś innego. Także to wszystko i lecimy z filmem. Także co koniecznie musisz umieć już do tego triku? Pop shove-ita oraz takie małe shove-ity. To serio pomaga przy tym triku. Okej, to teraz przejdę do ustawienia nóg na desce. Tylną nogę ustawiacie na końcówce taila lub standardowo jak do ollie. Jak wam wygodnie. Dlaczego? Ponieważ jest to najważniejsze w tym triku. Natomiast przednią nogę ustawiacie przed montażówkami albo na środku deski, pod niewielkim kątem. Dlatego, że przednia noga nie jest aż tak ważna przy tym triku, dlatego, że ona tylko łapie deskę. Przy wybiciu tego triku tylną nogą wykopujemy bardzo mocno do tyłu. To tak, jakby chcielibyśmy kogoś kopnąć. A przednią nogą, no w tym przypadku tą nogą nic nie robimy. Jak mówiłem wcześniej, ona tylko łapie deskę. Deska obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, a następnie gdy widzisz grip, to potem lądujesz i odjeżdżasz. Ogarnąłeś? Jeżeli tak, to jestem z ciebie dumny. Jak zawsze, na początku oczywiście polecam wam najpierw lądować na jedną nogę, czyli najpierw lądować na tylną, a potem na przednią. Jak już bez problemu masz ogarnięte lądowanie na tylną oraz na przednią nogę, to przełącz się w tryb full commitment i... Ten trik. Okej. Więc na jakie błędy możemy się napotkać przy tym triku? Możesz kopnąć ten trik, ale przez przypadek kopniesz też prawą nogą i wylądujesz na grafikę. W takiej sytuacji staraj się nic nie robić tą prawą nogą, dlatego że nawet jak odrobinę kopniesz tą prawą nogą, to automatycznie wprowadzasz deskę w obrót na trzy sześć flipa. Uwierz mi, nie chcesz tego. Możesz kopać ten trik za lekko i deska nie wykona całej rotacji.
Tutaj jest to raczej oczywiste. Musisz mocniej kopnąć tą tylną nogą. Możesz też lądować na primo. To się zdarza, nawet profesjonalistom. Nie poddawaj się. Możesz też nogi po kopnięciu tego triku trzymać zbyt blisko siebie. Staraj się trzymać nogi w odpowiednich odległościach, żeby nie lądować obiema nogami na nosie albo tailu. Możesz też wylądować ten trik, ale wyrzucić się z deski. Dzieje się tak dlatego, że za bardzo pochylasz się do przodu albo do tyłu. Wyprostuj się. Możesz też po przełączeniu się w tryb full commitment dalej lądować na jedną nogę. Tutaj jest to raczej oczywiste i niektórym bardzo dobrze znane, czyli że musisz się bardziej postarać. Poza tym, jeżeli tak się dzieje, to polecam ci podskoczyć kapeńkę wyżej, żeby deska miała czas na rotację w powietrzu, żeby móc wylądować ten trik. No i to tyle. Poza tym to jak chcesz, to dodaj coś od siebie w sekcji komentarzy, ponieważ mogę o czymś nie powiedzieć odnośnie tego triku. Także to wszystko w tym filmie. Jeżeli ci się spodobało, no to oczywiście wiesz, co masz zostawić dla naszego świetnego algorytmu. Oczywiście jeżeli jesteś tutaj nowy, to polecam zostawić subskrypcję, aby być na bieżąco. Zostaw też komentarz dla statystyk. Jeżeli potrzebujecie sprzętu deskorolkowego, to oczywiście zapraszam was na Neighborhood Skate Shop. Discord też świetna sprawa, także zapraszam. Wszystkie potrzebne linki macie w opisie tego filmu. Także to wszystko, trzymajcie się i cześć.
Longest chair boy ever. Yeah, boy. Boy. Yeah, boy. Boy.